Wiem co, wiem co trzeba zrobić. Znam ten test. Znam ten test na spostrzegawczość. Jeju. Wererat? Jaki... No zaś coś z rat. Jakiś wererat. Jakiś we... Wegański rat. On chyba... On jest wege. To jest wegański rat. Będzie teraz wychodzić. On będzie taki wege, że on nawet go nie zje. To będzie wege rat. Yo, siemanko, z tej strony Miler. Dzisiaj nagrywamy Kingdom Rush, tak. Dzisiaj będziemy nagrywać Kingdom Rush, trochę dawno nie było i przepraszam, że tak długo nie nagrywałem też. Ale nie miałem za dużo czasu, tu tam, tu tam jakieś rzeczy, no ale ważne, że powracam już i w ten dzień, kiedy będą już wakacje, zaczną się, postaram się nagrywać o wiele częściej, ale na początku nie będę nagrywać, bo już jadę wtedy na wakacje. Napiszcie w ogóle wy widzowie, gdzie będziecie jechać na wakacje, to przypnę wam serduszko. Dam ich tu. No, o, już idą szkieletki. Hm. Niech oni się nimi zajmą, a on się zajmie nim. Albo okej. Dobry pomysł zrobiłem teraz. No i pa. O! No. Okej, no i przepraszam też za mój głos, pewnie, no bo jestem chory trochę. Mam lekki katar. No i chrypkę, no ale już nie szkodzi, bo chce mi się, a co? Chce mi się zrobić. No i na kogo? Po co to ci było? No po co? Na kogo to było? Na kogo? A tutaj co będzie szedł? Zombie. Zombie. Tutaj. Zombie. Ile? Okej, tu. Jaki gintrat? Gintrat. No co jaki... Co tutaj będziesz? Jakiś gintrat? Wiem, że szczur, ale jaki... Wiecie, co to znaczy gint? Trujące? A, chyba tak, trujące. Trujące szczury będą szły. Chyba.
No i zepsułem. No i Iron Time wjeżdża i rozjeżdża ich i raty już jakieś. No i ja to już widzę, że Afrykamsi na nich nie będą w ogóle dobrzy. Ale no nie szkodzi już. No, musiałeś w takim momencie, no. Proszę cię, to było wiadomo, że tam teraz dam bombę. Iron Time. Za, za późno trochę. Mogłeś wyprzedzić mnie, a nie czekać. No, wiecie, co oni tak chodzą? No chcę, żebym miał godzinny odcinek. Żeby ten odcinek trwał godzinę chyba. Szybciej. Tak one mi chyba nic nie robią. No co one mi robią? Nic. O. Dlaczego jestem fioletowy? O, dużo zadają, dużo zadają, dużo zadają. Dużo. To już mogą iść. Tu postawię ich. No o nie, już szedł szkielet. Szkieletki nie, tylko nie one. Niech one... Błagam, tylko nie te szkielety głupie. Gdzie, no gdzie to jest? Gdzie ty strzelasz? Ale dlaczego one są tak blisko? Te szkielety. No to, to, to nawet nie jest... To nawet... To jest prawie na końcu. Już niech oni zrobią na końcu, jak oni chcą tak mieć. Ja mógł, a poradzili sobie. Niech idź sobie tu. No. Uderzył ich, rób Iron Team i uciekaj. Uciekaj! Ponad groli. No Iron Time, dobrze! Wiesz, wjeżdżaj i rozjeżdżaj ich, błagam cię. Tu już mogą iść, niech zarabią pieniądze. Money, money tu się liczy teraz. Money, money tu się liczy. Jak tak pójdzie, to ja ten odcinek będę mieć trzydzieści minut. Jak one, te zombie jeszcze tak wolno idą.
Nie no. Nie, to oni chyba z kościoła wracają, bo tak właśnie wygląda, tak, takie właśnie są korki, kiedy osoby wracają z kościoła, nawet większe. Nie da się przejść. Tyle osób w kościele i tyle, no to, to jest dobrze, bo tyle osób wierzy, ale później... <laughs> Oj, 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 oj. No i mówię, że tyle osób wraca z kościoła. Zawsze. Iron Time. Iść tu. No i... Nie, no mogłem tego już nie robić, ale... Jeju. Wiem co, wiem co trzeba zrobić. Znam ten test. Znam ten test na spostrzegawczość. Jeju. Tutaj w sumie go uczunę i dam. Uczunę, uczunę! Jakie to jest... Nie, no, ja nie wiem nawet, co to znaczy uczunę. Ja nie, ja nie wiem, co się w ogóle dzieje tu. Tutaj trzeba dać go. No idź tu. Co ty się... Nie wiem, co rób tam. Rób co chcesz. O, ja nie wiem, ja nie wiem. No już idą wilczurki. Szczerze? Łatwy ten poziom. Inne będą trudniejsze. Jak rozjedziesz, to drugi raz. Jak rozjedziesz, to jeszcze raz. I tak ciągle. Mhm. No, w sumie chyba nawet sobie poradzi bez bombki. Bez bombki. Mam nadzieję. Albo trzeba jednak radykalne środki. Co to i wa... Wererat? Jaki... No zaś coś z rat! Jakiś wererat. Jakiś we... Wegański rat. On chyba... On jest wege. To jest wegański rat. Będzie teraz wychodzić. On będzie taki wege, że on nawet go nie zje. To będzie wege rat jakiś. I dla mnie to już będzie wege rat. Jak ja już... Ile ich idzie? trzynastu. No co to jest wege rat? No wege rat... Już mnie... A to jest ten wege rat. To jednak on nie będzie wegański. On będzie przeciwwegański. On będzie chciał totalnie mięso. Będzie chciał bardzo mię- bardziej mięso niż dzik. Albo niedźwiedź.
Ten wegański rat. Ile? Ile to atakuje? To atakuje miliony! Przecież... Czy to jednak nie jest Wegerat? Wegerat by tyle nie atakował! Jakby to by był Wege jeszcze. Jak fajnie by było, jakby był właśnie Wege. To by go by było fajnie pokonywać. Tak to nie jest Wege. I nie jest fajnie. No, Hero, no nie, no nie. Wege, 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 Wegerat. Wegerat, nienawidzę go już, ja to widzę, to nie wierzę, co to jest, co to jest. No ten Wegerat jest jakiś dziwny, ja go już nie lubię. Dwóch! Dwóch Wegeratów! Nie. Ja się ich boję, tych Wegeratów. One są takie wege, że ja się ich boję. Te raty, teraz raty będą chodzić jak tamte te. Jeszcze. Tamte zombie. Dobrze, że zombie się skończyły. Jakby były zombie i raty, to już by mnie pokonały. No wiem, że już tych ratów tak nie lubię. Już tych ratów tak nie lubię. Odkąd ich zobaczyłem, to już wiem, że one nie są wege w ogóle. Ja nawet nie mogę do nich mówić pewnie wege, bo się wkurzają, żeby mnie pokonać. Pewnie. No tu chyba będzie jednak szedł jakiś boss. Rat. Bo oni chyba zaczęli robić tamte szczury. Bo one atakują potężne. One są akurat potężne. Nie wiem, jak to się dzieje, że one są aż tak potężne. Że szczury mogą być aż tak potężne. Jakie ich... Lubię was, szczury, no, w prawdziwym życiu. W prawdziwym życiu lubię. Boję się. Mm, ja nie wiem. No i gdzie ty się respisz? Zepsułeś tą fajną ciszę. No i... Aaa, już zero pytań. Co? Nie no, już tak co mam do stracenia. O, dobrze, dobrze zrobiłem, bo by mi tam zginął. Zdechłby mi, jak te szczury.
One chyba idą na otwarcie kanałów. Pewnie. Ja tak myślę. Bo one tak zbiorowo idą. Nie wiem. Tyle. I zawsze w parze. Nigdy tak nie osobno, jak na przykład wilczki w czterech. A oni muszą oczywiście całą brygadką razem. No, w sumie wilki też. W sumie wszystko idzie, idzie taką brygadką, ale najbardziej właśnie chyba te raty. Bo one idą nawet w sobie, a nie. Idź tu, no nie. I Wegerat. Akurat kiedy powiedział Iron Time, one, one wiedzą, jak powiedział Iron Time, to jest ich koniec, ale nie, one czekają, jak się skończy Iron Time, albo się zacznie. To już one mogą, one mogą wbiegać. One to wiedzą. One to czują w D N-ach. No nie! Iron Time! Co oni ci zrobili? Naprawili mnie. Poszłem do lepszego miejsca. Proszę. No powrócił. Śpiąca królewna. Nie no, żart. Czekajcie. Okej, już jestem. Sprawy takie małe. Ale też wpadajcie do Wojplu, bo on tam też wysłał nowy film, który mi się oczywiście podoba. Nie wiem, czy już jest, czy jeszcze go nie ma, ale możecie zobaczyć. Też, bo on był ze mną. To było ze mną. Ale nie spoileruję, zobaczcie sobie po prostu do Wojplu. Aaron ta... Ja, ja nie zwróciłem, no ja ci, ja patrzyłem tylko tu. Ja nie zwróciłem uwagi na nic. Mogę? Mogę bombkę? Proszę. Proszę, bo ja chcę tylko jedną bombkę. Nie taką małą. Taką możesz to sobie na razie... Mm. Tylko, no to, to też się by przydało w sumie. Ale już zrobione. Robota za ciebie, Iron Time. O! Wszędzie będą szły worgi, tak? No i zombisy, pewnie. Oni pewnie przez chwilę zapomnieli na tamtych misjach o zombisach, ale teraz sobie pewnie przypomnieli o tym, żeby ich dos- dodać tu. Bo, bo czemu by nie? No po co?
O, no i dodali. No i... Witajcie. Niechcieni goście. Ja was nie lubię. Akurat. Popamiętajcie to sobie, ja was nie lubię. Zapamiętajcie to sobie do końca życia. Nigdy was nie będę lubić. Nigdy. Choć miała być ostatnia. Gdyby nie Shopee, to, ja, to by mnie nie było na tym świecie. Gdyby nie Shopee. To podziękujcie Shopee, że macie takie filmy. Z Kingdom Rush oczywiście. Gdyby nie Shopee, to ja już bym przestał nagrywać jak Wojplów to. Nie no. Bym dalej nagrywał. Uuuu, co tu się dzieje? Tu ja nic nie widzę na tym ekranie. Nic nie widzę na tym ekranie! Okej, o, jest git. Jest dobrze. Na razie się uspokoiło. Ostatni. Wegerat, Gintrat, okej. Wegerat. Gin, okej. Same raty teraz będą szły. I, i szkieletonki oczywiście. <laughs> No, o wilkach mowa. Ha. A, jeszcze zapomniałem o zombisach. No właśnie. Jeszcze o nich zapomniałem. Oczywiście, że będzie wielki pogrom. Czy, je, czy ja chcę się poddać? Możliwe. Czy na pewno? Nie wiem. Bo to mi one już wkurzają troszeczkę. Wyjdą stąd. On kill. Idźcie stąd! Ile was tu jest? Ile? Ile? Mam taki maluteńki pomysł. Ale ja nie mam czasu na to. I nawet na to nie mam czasu. No! Pół godziny. Ja nie wiem, ja będę musiał poprzecinać trochę tego filmu. Ale mam taki pomysł. Że patrz. I teraz mam dylemacik. A ty w ogóle gdzie poszedłeś? No ty no radka! Nie, nie jesteśmy już przyjaciółmi, w ogóle nigdy nie zostaniemy. Ty i ja, ni, ni. Nu, nu, nu.
Nie no. Proszę. Proszę! Już nie obchodzi pięć gwiazdek. Dobrze! Dobrze mu tak! W plecy! Yes! Essa z tobą, Essa ziomek, wiesz? Essa, Essa, Essa. Hmm. Nie, będę zbierał. Nigdy nie dodadzą tych. Nie wiem. Okej, no to to by było tyle z tego odcinka. To pa pa!